Dzień dobry, jesteśmy na jubileuszowym dziesiątym Impakcie w Poznaniu i na dziesięciu scenach dzisiaj odbywają się rozmowy o tym, co najbardziej wpływa na otaczającą nas rzeczywistość. Według mnie najbardziej ostatnio wpływa technologia na świat. I o to chciałem zapytać naszego gościa. Jest z nami europoseł Michał Szczerba. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Pan wchodził w politykę jeszcze przed epoką Twittera analogowej?
Tak, ja wchodziłem w dwa... W dwu...
Mikrofon. To jeszcze zadam raz pytanie.
A, okej. To jeszcze raz, dobra?
Czy od początku, czy potrzebujesz? Dobrze, sama odpowiedź już.
Dobrze. E, tak, ja jestem w polityce już od dawna, e, dwadzieścia pięć lat, więc pierwsze moje kampanie to oczywiście door to door, ulotki, e, więc e, tradycyjne metody. Teraz te kampanie się zmieniają, znaczne też, e, e, znaczną różnicę robią duże pieniądze, szczególnie wydawane na, na promocję w internecie. I tak naprawdę, e, jak rozmawiam z kolegami z, ze Stanów Zjednoczonych, z kongresmenami, mm, taka tradycyjna kampania to jest około pięć milionów dolarów na, e, w przypadku kongresmenów.
Mhm.
E, I to są gigantyczne pieniądze, głównie inwestowane w, w spoty telewizyjne, ale też e, promocję internetową.
Mhm. To z, tak ze strony um, wyborców, odbiorców polityki widzimy, co nam social media zrobiły, czy pewną znaczną polaryzację.
Tak.
A tak od strony polityka, jak się inaczej prowadzi politykę z tej... Y...
Znaczy przede wszystkim jakby bardzo wa-, warto jest informować o tym, co się robi. No i nie da się inaczej tego robić niż także poprzez media społecznościowe i to jest naprawdę gigantyczny instrument, który każdy polityk ma.
Mhm.
Każdy tak, każdy tweet czy teraz post na, na, na X-ie jest formą komentarza, którą, który biorą dziennikarze. Kiedyś potrzebne były telefony, konferencje prasowe.
Mhm.
Świat się zmienia. Natomiast świat też się staje, uważam, ba-, coraz bardziej niebezpieczny, bo tak naprawdę e, wyborcy bardzo trudno będą odróżniać, mogli odróżniać e, fikcję e, od prawdy, coś, co jest wykreowane chociażby przez sztuczną inteligencję, a coś, co jest rzeczywistą, rzeczywistością.
Tak.
No, uważam, że też e, może nastąpić brutalizacja polityki właśnie poprzez e, fałszywe informacje i na, na tę dezinformację trzeba być bardzo gotowy.
Czy istniałby polityk Donald Trump, jeśli nie istniałyby social media?
Wie pan, no pytanie jest, czy Donald Trump byłby prezydentem, gdyby nie zostały wpakowane gigantyczne pieniądze w jego kampanię.
Mhm.
Myślę o tych ponad, jak to się mówi, stu milionach, które przekazał dolarów, które mu przekazał Musk. E, cała platforma X pracowała na Trumpa, więc wydaje się, że to też miało jakieś znaczenie E, Poza zmęczeniem normalnym z prezydenturą Bidena i, i być może Kamalą Harris. Więc wydaje się, że, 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 że to odgrywa znaczącą rolę i ja też jesteśmy też w Parlamencie Europejskim, bo jesteśmy też, zajmujemy się kwestią takich tarcz obrony demokracji, znaczy jest specjalna komisja powołana w Parlamencie Europejskim, która, która również analizuje to, co się stało w Rumunii, znaczy to, że, to, że w małym kraju stosunkowo liczebnie można uruchomić dwadzieścia kilka tysięcy kont, można płacić influencerom bitcoinami poza legalnym finansowaniem, no to jest bardzo niebezpieczne, jeżeli pojawia się ten kandydat, który, który jest odpowiedzialny za to, co się stało tak naprawdę, bo to jest jedna i ta sama partia, jedno i to samo środowisko i, i wspiera Nawrockiego, to też się trochę boję.
Mhm. Tak. Mhm. Jeszcze wracając do tego Donalda Trumpa, tam on, on właściwie używa social mediów, czy używa Twittera do prowadzenia swojej polityki. To jest taki specyficzny rodzaj prowadzenia polityki, to jest zarzucanie przestrzeni publicznej dziesiątkami informacji, które są często sprzeczne ze sobą.
Mm. Mm. No tak.
To są czasem jakieś bardzo dyplomatycznie niestosowne wiadomości o anektowaniu innych krajów.
No tak.
I tak myślałem sobie o tym, to jest też rodzaj, zdaje się, celowej strategii. To znaczy mamy tak dużo informacji płynących z, z jego strony, że już nie wiemy, co jest prawdą, a co nie jest, co nie jest prawdą.
Mhm.
Jak się w tym odnaleźć i jak reagować na taki zalew informacji?
Znaczy, po pierwsze, my jakby dyskutujemy też o tym w Parlamencie Europejskim i jakby e, od początkowej takiej e, akcyjności, że trzeba każdy tweet Trumpa komentować i jakby traktować go poważnie, przechodzimy do, do, do czegoś taki, takiego, że traktujemy to wszystko z dystansem.
Mhm.
Znaczy, ale mam absolutne przekonanie, że Trump to, co robi, nie robi w sposób wyrafinowany i cyniczny.
Mhm.
Znaczy, po prostu tego typu e, wiadomościami, często mm, dezinformującymi albo, albo, albo atakującymi innych, najczęściej Joe Bidena, e, po prostu przykrywa swoją nieudolność.
Mhm.
Znaczy tą nieudolność w wymiarze międzynarodowym, bo wojna trwa jakby nie było e, na Ukrainie. No po drugie, e, coraz większe niezadowolenie jednak e, mieszkańców, e, że no nie odczuwają tego gigantycznego wzrostu, który on obiecywał. No ale też są efekty, które wpływają na inne kraje. Znaczy przykładem jest Kanada i sukces partii liberalnej, którego prawdopodobnie by nie było, no gdyby nie, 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 nie te absurdalne pomysły Trumpa w sferze właśnie przestrzeni social mediów o, o tym, żeby Kanada została pięćdziesiątym pierwszym stanem amerykańskim.
Mhm. A jak wpływa to na Europę? Pan jakby zna to z, z wewnątrz, można powiedzieć.
Jak to wpływa na Europę? No, no przede wszystkim Często te, te wiadomości zaskakują, tak jak kwestie dotyczące taryf, tak.
Mhm.
My chcemy uporządkować te relacje, te relacje transatlantyckie, znaczy jednak uważamy, że Unia Europejska jest i powinna być partnerem i sojusznikiem Stanów Zjednoczonych, więc jakby o tym już mówił Reagan, sojusznicy nie powinni być zaskakiwani, nie, nie powinni, powinni być dorzynani i, i dogniatani do ściany, no bo oni też przecież chociażby poprzez członkostwo w NATO no, zapewniają ten potencjał obronny i, i bezpieczeństwo Stanom Zjednoczonym, całej wspólnocie transatlantyckiej, więc e, uważam, że e, to też się kiedyś skończy.
Mhm.
Znaczy, naprawdę e, każda prezydentura trwa tylko cztery lata, e, się kończy. Przyjdzie czas na normalnego prezydenta, który, który będzie jednak e, używał narzędzi, które są charakterystyczne dla dyplomacji i relacji między, międzypaństwowych.
Mhm. Jaki kierunek powinna obrać Europa właśnie w kontekście tych decyzji Trumpa?
Przede wszystkim no, Europa musi wyciągnąć lekcje e, dla siebie.
Mhm.
Znaczy musi być silniejsza, e, bo nie tylko Putin, ale i Trump liczy się z silnymi, z tymi, którzy mają głos. E, po drugie, no, musi budować swoją niezależność od Stanów Zjednoczonych, bo i w czasie powojennym, jak i w czasie zimnej wojny totalnie byliśmy zależni od bezpieczeństwa, które gwarantowały nam Stany Zjednoczone. Wydaje się, że to jest ten moment, żeby, żeby zbudować swoją siłę.
Mhm.
Siłę, którą uważam nie tylko budujemy w ramach dwudziestu siedmiu krajów członkowskich, ale również w ramach partnerstw, które może Unia Europejska zawierać z różnymi krajami. dziewiętnastego maja odbędzie się szczyt Unia Europejska-Wielka Brytania w Londynie, którego konsekwencją może być podpisanie strategicznego partnerstwa w, w obszarze bezpieczeństwa i obrony. I to jest dobry kierunek. Znaczy Unia Europejska współpracująca z Norwegią, z Wielką Brytanią, e, z krajami podobnie myślącymi jak Japonia czy Korea Południowa, e, mającymi te same wartości, Kanada, też pracujemy nad, tutaj nad, nad partnerstwem. To jest dobry kierunek. Znaczy, no, tak jak konsekwencją wojny z dwa tysiące dwudziestego drugiego było przyjęcie Finlandii i Szwecji do NATO, tak uważam, że konsekwencją administracji Trumpa i jego polityki może być silniejsza Europa, która buduje sojusze, których zaniechała, no chociażby po Brexicie.
Mhm. Zaczęliśmy rozmowę od tego Twittera, który niewątpliwie zmienił tą e, politykę e, polską, światową.
Hmm?
Inaczej się dzisiaj prowadzi, inaczej się dzisiaj rozmawia, inaczej się dzisiaj komunikuje z wyborcami.
Mhm.
Roz- widziałem taką debatę e, z lat dziewięćdziesiątych i byłem zaskoczony, jak bardzo wolno, powoli, długo się rozmawia.
Mhm.
Dzisiaj się rozmawia szybko, nie?
Okej.
Dzisiaj się wysyła te komunikaty bardzo, bardzo szybko, ale już jest u wrót inna technologia, nowa technologia, która też na pewno zmieni nam politykę.
No tak.
I właśnie pytanie, jak nam zmieni tę politykę? Ja mówię o sztucznej inteligencji. Zaraz potem oczywiście idą Idzie też komputery kwantowe, które też niewątpliwie zmienią politykę.
Mm. No tak.
Ale chciałem zacząć od tej sztucznej, sztucznej inteligencji. Pan korzysta w ogóle z narzędzi? Z czata G P T do czegoś?
Nie, niestety nie jeszcze.
Aha.
Wiem, że te możliwości są, wiem, że posłowie też z tego korzystają. Bardzo prosto jest stworzyć chociażby przemówienie, które można wygłaszać na każdy temat.
No właśnie.
Jednak ja jestem trochę tradycjonalistą i przygotowuję się do każdego tematu, do każdego wystąpienia na sesji parlamentu. Ale oczywiście są osoby, które korzystają prawdopodobnie z tego uproszczonego systemu i możliwości. Na pewno to jest pomocne, ale, ale bardziej się boję tej sztucznej inteligencji pod kątem kreowania rzeczywistości, która, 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 która nie jest prawdziwa.
Mhm.
Od wyglądu polityków począwszy, bo wie pan, no, no, sztuczna inteligencja pozwala, tak, budować filmy, budować również swój wizerunek, swój wygląd, który często odbiega od, od, od tego, co, co dostrzegamy, więc to jest druga sprawa.
W jakim sensie od wyglądu? Mhm.
No, natomiast w, szczególnie w końcówkach kampanii wyborczych boję się też po prostu rzeczy zmyślonych, z, z, zmistyfikowanych, czy to w kwestiach obyczajowych, czy też innych. To jest naprawdę narzędzie, które, które ciężko zatrzymać i które ciężko również e, weryfikować.
Mhm. No dzisiaj jest trochę tak, że, że prawda to jest tylko jedna z opowieści, które krążą po przestrzeni i tak naprawdę jest dużo konkurencyjnych opowieści.
Mm.
Prawda nie zawsze wygrywa.
Wie pan, no, można usprawiedliwiać draństwo. Tutaj trochę wracam do naszego podwórka, e, mówiąc, że się pomagało.
Mhm.
E, e, natomiast e, ja mam wrażenie, że jednak e, ludzie mają swój, swój, swój rozsądek i są w stanie odróżniać takie elementarne dobro od po prostu zła czy, yy, czy złego zachowania, tak jakby i, i tutaj nie da się tego przykryć ilością informacji, e, czy też nawet komunikatów, które są e, e, kreowane. E, więc natomiast też bardzo niebezpieczne jest to, że często te wymyślone informacje, czy nieprawdziwe informacje docierają do starszego pokolenia, którzy mają mniejsze możliwości weryfikowania. Znaczy to, to, to też jest taki, tak, taka rzecz, którą ja zauważyłem, przesłane dalej informacje, które są podawane bez weryfikowania ich prawdziwości.
Tak. Tak. Zwłaszcza, że pan wspomniał o tym, że się obawia, że, że to może być używane w polityce też w taki sposób. No, do, są takie oskarżenia, że Donald Trump te swoje niektóre ustawy pisał przy pomocy sztucznej inteligencji. Znaczy, nie wiem, czy sam je drukował, ale może jego doradcy, że zostało to sprawdzone, że, że tam są jakieś elementy pracy czata G P T na przykład.
Mhm.
Czy ona... Czy ta...
Bardzo możliwe. Natomiast no, chcę bardzo wyraźnie powiedzieć, ja, ja, ja nie widzę niestety, a, a A jako osoba zajmująca się Stanami Zjednoczonymi w Parlamencie Europejskim nie dostrzegam niestety sukcesów tej administracji.
Mhm.
Znaczy w, ża- w żadnym wymiarze. Budowania relacji dwustronnych, relacji z, z globalnymi instytucjami, kwestia umacniania sojuszy. Znaczy, szczerze powiedziawszy, gdybym był bardzo, a jestem krytyczny, no po, tak naprawdę poza zmianą nazwy Zatoki z meksykańskiej na amerykańską, nie dostrzegam nic, co byłoby takim wymiernym sukcesem, który by po prostu podnosił jakość życia na przykład w Stanach Zjednoczonych.
To na pewno, ale czy wśród tego chaosu niewątpliwego, który można obserwować w Stanach Zjednoczonych, nie widać tego, tego pomysłu tam przeorientowania się po prostu z, z Europy na, na Pacyfik i że to jest ten główny plan trumpistów.
No to jest to, to jest to też, czego ja się boję osobiście, bo jakby przestudiowałem dokument, którym inspiruje się Donald Trump, chociaż się od niego w kampanii odżegnywał, czyli taki plan rządzenia o nazwie Projekt dwa tysiące dwadzieścia pięć, przygotowany przez Fundację Heritage.
Mhm. Tak.
I, i tam niestety jest rekomendacja ograniczenia obecności wojsk amerykańskich w Europie. Być może właśnie po to, żeby ich przesunąć w kierunku na, na, w region Indo-Pacyfiku. I, i, i to jest realne zagrożenie, które, które temu też musimy sprostać. Czyli to nie jest tylko kwestia jakby odejścia od pewnych gwarancji, które dają Stany Zjednoczone, a przecież mamy plany ewentualnościowe jako członek NATO, które uwzględniają element i komponent amerykański. Więc to jest pierwsza rzecz. Druga sprawa to jest jednak realna fizyczna obecność. Dla mnie jako polskiego polityka i obywatela obecność tych dziesięciu tysięcy żołnierzy amerykańskich to też jest jakaś forma gwarancji, która jest bardzo istotna, więc e, trzeba zrobić wszystko, e, żeby nawet jeżeli będą z Unii Europejskiej, czy szerzej z kontynentu europejskiego amerykańscy żołnierze e, wyjeżdżali, to żeby zostali w Polsce, znaczy żeby, to, żeby ta flanka wschodnia NATO była, była bezpieczna i oni dawali nam gwarancję.
Mhm. Aha. Zrobić wszystko, czyli właściwie co można zrobić tak realnie?
Wie pan, no, przede wszystkim no, to jest polityka transakcyjna, więc y, oczywiście gigantyczne kontrakty y, zbrojeniowe, ten rząd y, to kontynuuje.
Mhm.
To nie tylko Patrioty, to nie tylko śmigłowce uderzeniowe Apache, których już kupiliśmy dziewięćdziesiąt kilka sztuk, zamówiliśmy. Też wy, wy, wynajmujemy po to, żeby nasi piloci też mogli się na nich e, trenować, ale to też e, kwestia chociażby zakupu na większą skalę e, amerykańskiego L N G.
Trump to lubi, lubi te statystyki, które pokazują, że, że Polska ma deficyt handlowy w, w relacjach gospodarczych ze Stanami Zjednoczonymi.
Mhm.
Kupujemy więcej niż, niż eksportujemy do tego kraju. Więc jesteśmy dobrym przykładem kraju i, i powiem szczerze, Polska ma jakiś taki szacunek w dwóch środowiskach, i republikanów, i, i demokratów, który jest odczuwalny.
Aha.
Ostatnio byłem na Kapitolu i, i koledzy właśnie republikanie często klepali mnie gdzieś tam po ramieniu, że Polska, lojalny sojusznik i tak dalej, i tak dalej. Jest to miłe uczucie, ale jak powiedziałem, my też nie możemy działać w pojedynkę.
Mhm.
Jesteśmy częścią Unii Europejskiej. Tutaj jest, to jest kluczem tak naprawdę do, do silnej pozycji Polski i obrony naszych interesów.
Mhm.
Sojusze.
Ostatnie pytanie. Zaczęliśmy od technologii, tak, takiej, że powiem, główny wątek tej rozmowy.
No.
Czy się nie obawia pan, że sztuczna inteligencja będzie pisała takie lepsze programy polityczne od samych polityków? Że będzie tak dobra w marketingu politycznym, że politycy już nie będą potrzebni właściwie, bo tak dobrze doceluje program do konkretnych grup wyborców.
A. Wie pan, no, jak powiedziałem, ja ze sztucznej inteligencji nie korzystam.
Mhm.
E, natomiast e, no, muszę się przyznać, że w zeszłym roku e, e, członkiem mojego sztabu była osoba, e, która korzysta z różnych aplikacji.
A w, jak, w jakim celu?
I, i na przykład, wie pan, e, mieliśmy oczywiście ograniczone zasoby ludzkie i finansowe, więc e, próbowaliśmy je, ich, ich użyć w odpowiedni sposób, więc e, sztuczna inteligencja pozwalała nam e, dokładnie zdiagnozować, e, gdzie w piątek o godzinie szesnastej będzie najwięcej ludzi w Warszawie.
Mhm.
E, I, i wskazywała nam te miejsca, gdzie warto po prostu rozdawać ulotki, gdzie warto motywować.
Okej.
Więc tak, taka, taka mapa była, mapa była tworzona, ale oczywiście ona była weryfikowana też, tak?
I to były dobre trafienia? Mhm. Aha.
Znaczy, bo sztuczna inteligencja na przykład nie odróżnia tego, że, że na warszawskiej patelni są osoby, które są warszawiakami z prawem wyboru i możliwością głosowania, ale też osoby, które po prostu traktują ten, to, to przejście jako, jako po prostu e, przestrzeń do, do transferów komunikacyjnych. Mm, więc jakby zawsze to trzeba, tę, tę sztuczną inteligencję trzeba jeszcze nadzorować.
Mhm. Czy jest pan optymistą, że ten człowiek jest jeszcze potrzebny mimo wszystko?
Nie no, absolutnie tak.
Tym...
Znaczy, znaczy empatia, uczciwość, wiarygodność, no.
Mhm.
Yy, sztuczna inteligencja i to, co wykreuje, może mieć krótkofalowy skutek, ale długofalowo uważam, że każdy człowiek buduje swoją pozycję i wiarygodność latami. I jakby tego, tego, tego się nie da wykreować e, sztucznie.
Bądźmy optymistami, drodzy Państwo. Moim i Państwa gościem był dzisiaj europoseł Michał Szczerba. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.